Ale piękny dzień. Ja nie mogę. Witaj w domku. Dobra. Szybko do komputerka. Zobaczmy. Co? Ostatni film z P C D trzy miesiące temu i czterysta wyświetleń? Nie, nie mogę tak tego zostawić. Więc witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj znowu P C D, no znowu. Ostatnio było trzy miesiące temu, dlatego trzeba wrócić do tej serii od zera do milionera, bo... E, jak to można nazwać? Dramat. No i dzisiaj co? No oczywiście najlepsza praca. Czyli vany! Tak, dokładnie. E, Mistrz Logistic. A, ja, ja, jak ja to lubię. Dobre zarabianko. I może was też ciekawić, czemu mam sześćset dwadzieścia dwa tysiące, to nie wnikajcie, trochę pograłem. E, ale tylko dlatego, ponieważ nie będzie mi się chciało zbierać na odcinku tymi chujcami. E, tak, dokładnie. E, to był jeden z powodów, a drugi był te, e, dlatego, ponieważ zostały nam, poczekajcie, już tylko policzę, bo trochę na mat mi się nie znam. Cicho, nie patrzcie, teraz zamknijcie. Raz, cztery, pięć. Zostało nam dziesięć prac, dokładnie tak, zostało nam dziesięć prac do zrobienia, dlatego myślę, że te czterysta tysięcy w te dziesięć prac, mm, no to będzie idealny, idealny dla nas, ale przed tym to może zatankuję, poczekajcie chwilę, to zajmie chwilę tylko. No, zatankuj się, ty ś- Dobra, zatankowany, dobra, teraz szybko wracać, bo przedłużam odcinek, przedłużam odcinek, a nie może być za długi. Dobra, zatankowałem, tak, dobrze. I jeszcze przed tym mm, za, zalog-, zalogujmy się w tym Mistrz Logistic, bo chcemy oczywiście super paczuszki, no bo też nam to przyspieszy. I myślę, że film będzie na przynajmniej godzinkę. Dobra, nagrywa się, musiałem sprawdzić, musiałem sprawdzić, bo jakby się nie nagrywało, to by był klops, nie? Dobra, bierzemy paczuszki. Ja sobie ustawię tak jak chcę, więc poczekajcie chwilę. Dobra, już wziąłem se paczki. Kurwa, ścisz to, no ścisz to! Dobra, poczekajcie chwilę.
Dobra, teraz. Wziąłem paczuszki, wszystko jest, więc teraz speedrun. I przy okazji wam powiem, że za każdym razem jak coś przywalę, zaprezentuję, to będziecie mieli taki komunikat. Więc będzie was to wnerwiało, bo ja nie umiem jeździć. Dobra, jedziemy do Ruska sześć, mam nadzieję, że to będzie dobre. Yy, co ja mówię? <laughs> Dobra. I teraz sobie powiedzmy krótko. Jak myślicie, która praca mi wyjdzie najlepiej? Bo jak wiecie, to co było w wcześniejszych odcinkach, to był dramat. Dwa odcinki, zdobyłem sto osiemdziesiąt tysięcy, czy tam sto, nie wiem, nie umiem czytać. Więc proszę mnie nie wnerwiać. Dawaj mi tą paczę.
And so I cry sometimes when I'm lying.
Dajemy i jedziemy do Domasłowic jedenaście. Za nic nie wiem, gdzie to jest, dlatego pojedziemy tą drogą. E, ostatnio w ogóle zdałem prawo jazdy, dlatego dostaję trochę więcej. Więc e, nie obraźcie się na mnie, proszę. Może, mo, może stracę w tym odcinku, nie? Bardzo możliwe. E, ile paczek dzisiaj zrobimy, tyle, ile będzie mi dusza pozwalała. E, a raczej e, mama, co, czy co? E, dobra. Więc jedziemy, tu mnie kaza... A, tu na prawo jazdy kazali jechać pięćdziesiąt, dobra. Widzicie? Człowiek się uczy na błędach. Trzeba jechać sto czterdzieści. Spokojny dzień, wróciłem ledwo co do domu. Jak zobaczyłem, kiedy był ostatni film z P C D, to od razu musiałem go nagrać. Więc prawdopodobnie w dzień, w którym go nagrywam, jest on przesyłany. Nagrywam ten film dziesiątego kwietnia. Więc myślę, że wejdzie jedenastego kwietnia. Tak, na pewno macie yy, dzisiaj jedenastego kwietnia, więc spokojnie. A tymczasem jesteśmy już przy następnej paczce, ale ja lubię te przejścia, nie? Fajne, co nie? A, ale mój internet niestety mi na to nie pozwala. Dobra. Dzisiaj postaramy się tak, żebym nie dostał bana. Nie ma przejazdu, panie kolego. Co trąbisz ty tym Renault? Dobra, bokiem.
Jajo.
Ja ci dam kurwa bajo jajo.
A i tak w ogóle to dajcie suba. Tak, i, i like. Hm. Dobra, spoko. E, no to teraz jedziemy do Bobrowiczek. Mamy sześćset dwadzieścia osiem tysięcy na liczniku. Ja pidier, ja pididi. Ta paczka chyba nie będzie dostarczona w całości. Hmm. Hm. Dobra. Szybko. Jeszcze do Sławna pięćdziesiąt trzy. Trzeba, jak, trzeba zarabiać po jak najszybciej. Odcinek może trwać maksymalnie godzinę, a wiecie, jak ja to nagrywam dziesięć godzin, to tak to wytnę, żeby była ta jedna godzina, nie wiem. Więc nie zdziwcie się, jak na początku będę miał sześćset dziesięć tysięcy, a pod koniec odcinka będę miał trzy miliony. Znaczy co? Niestety dzisiaj bez ża- żadnych osób. W następnym odcinku weźmiemy sobie Kanara, więc macie już sneak peeki, co będzie następne. Od zera do milionera. Dzisiaj postaramy sobie, no wiecie, musimy to wrzucić na cel siedemset tysięcy. Myślę, że to odpowiednia suma. Tu się bardzo szybko zarabia, więc myślę, że odcinek nie będzie przekraczał jednej godziny, bo wiecie, komu będzie się chciało oglądać godzinny odcinek z P C D. Nieprawdaż? Dobra, szybki teleport do Darłowa. O ja pier... Szybki telefon, te, te, telefon do Darłowa, dobra, teleport do Darłowa. O, ja nie umiem jeździć, przepraszam. Eee, było blisko. Było blisko, naprawdę było blisko. Dobra, więc jesteśmy już przy paczuszkach z sześćset trzydzieści pięć tysięcy na liczniku, a dzisiaj ile mamy uzbierać? No siedemset tysięcy, jak ustaliliśmy przed chwilą. Nie wiem, możliwe, że macie schizofrenię i możliwe, że myślicie, że wam się to przewidziało. Mm, przesłyszało. Więc dobra, ale kim ja bym był, jakby to był odcinek, jak jeżdżę tylko jednym autem. Dlatego. Dlatego weźmy sobie tę czwórkę od pana Waltera White'a, który tam siedzi. Dzień dobry. A pan przypadkiem nie od chemii? Dobra, nie wiem, nie słyszy mnie. Więc pojeździmy sobie też tę czwórką, no bo ile można Iveco Daily. Oczywiście trzeba przedłużać film jak najbardziej, no bo ja muszę z tego zarabiać. Na razie nic nie zarabiam, ale wiecie. Może mi na to pozwolicie w najszybszym, naj, najbliższym czasie? <laughs> Dobra, teraz Miss Translogistic jedzie do paczek. E, bierzemy tę czwórkę e, i wkładamy do paczki. Czekaj, co? Chyba siebie nie zrozumiałem. Aha, nie mogę już paczki dać? O wy zwyrole! Dobra, nie, to, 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 tak to się nie lubimy, no ale dobra. Gra mój pan. P C D życiem. Ogólnie to moim zdaniem ta czwórka jest nieźle zremodelowana. To co mieliśmy w ostatnim update, ostatnim update'cie. No, yy, ostatnim update'cie, dokładnie ostatnim update'cie, który był nie tak dawno temu. Ale do Masłowice dwadzieścia osiem myślę, że spoko, nie? Nie jest źle. Yy, I powiem wam tyle, że nie lubię oglądać, jak jakieś osoby jeżdżą. Dlatego nie będę. Jezu, że, żeś mus, że musiał się tym Renault
Genia Zyle Emni Utterziek.
wam tego robić, no. Mm, nie wiem, czy tak się kończyło to zdanie, nie pamiętam już. Więc nie wnikajcie, proszę was, bo... Jezu, trzy razy już się wykoleiłem, tak się wkurzyłem, że y, komputer wylądował przez okno, dlatego tak przedłużył się ten film i jednak wrzu- wrzucę go mm, osiemnastego lipca. O Jezu, o Jezu. Dobra. Spokojnie, ja przecież umiem jeździć. O ja P D D. No nie wierzę w to, no nie wierzę, no ja nie mogę. Dobra, proszę nie wnikać w to, co tam się stało, nic nie widzieliście, cicho, nikt nie, nie zgłaszać. Nie, cichutko, cichutko. Dobra. Jedziemy do Ruska. Mój główny cel na tym odcinku dobić siedemset tysięcy, czego pewnie nie zrobię, bo, bo mi się nie będzie chciało. Ale proszę w to nie wnikać, wbiję poza odcinkiem. Ciii. No i jest, to jest też główne, żeby była super poczuszka. No bo, bo tak. Mm, ale się ślizgam. Bo tak. No i teraz to, co musi się pojawić u mnie w filmie, czyli muzyczka. Dlatego, no co, do sześciu, do sześciuset sześćdziesięciu. Spoko. Dobra, no to zaczynamy.
Nie mogę. Ale blisko było. Dobra, nie wynikajcie, proszę.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love,
No nie!
if you feel like I do right now, don't say you're on the run
Chyba za... Nie. Niezawodny internet.
to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
No i co ja mogę powiedzieć, dostępna specjalna paczuszka. Więc weźmy do Bobrowiczek. Dobra, na szczęście przez... Pojadę sobie przez lepszą drogę. Bo... Tylko sobie zapamiętajcie to, że można wybierać paczki. Przestań tym dzwonić! No i ostatnia, w sensie paczka, nie? Halo, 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 halo. No i trzynaście tysięcy, no. Dobra, jedziemy z następną paczuszką. Ale poczekajcie, coś mi się przypomniało. Jakiś filmik. L to jest skrót od lamus. I oblał egzamin. Dobra, nie wnikam. Rusko trzy. No i oczywiście Domasłowice dwadzieścia cztery. No i dostarczamy. Następna paczuszka oczywiście do Sęczkowa. Sęczkowa dziewięć, tak dokładnie. No i następna paczka oczywiście Karwi trzy. Dobra, pięknie dostarczona. I to jeszcze nie ostatnia paczka. No ja nie mogę. Do Bobrowice. Do Bobrowiczek. Do, Bob do Bobrowic. Oj, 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 oj. No niestety. Dobra, i ostatnia paczka. Do Bobrowic czterdzieści jeden B. Mamy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia dziewięć złotych. No i oto tym sposobem kończymy odcinek, mając prawie siedemset tysięcy, tak jak sobie założyliśmy i jak na razie jest to najlepsza praca. Dlatego co ja mogę powiedzieć? Żegnam się z wami. No i siemano. Pamiętaj, pamiętaj dać like i suba.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.